Witajcie, kochani. Wczoraj byłem w Primarku i gdzieś mi się w internecie pojawił ten podkład, który jest tak jakby zamiennikiem Double Weara, tylko już takim naprawdę oporowo podobnym. Jest to My Perfect Color Double Coverage Matte Foundation. I mówię, zrobię całodzienny test tego gagatka i zobaczymy, jak to wygląda, jak to się nosi i w ogóle. Ja sobie wybrałem kolor Light Beige 08. On się tak prezentuje. Jest jeszcze zaplombowany, nie było testerów. Jak widzicie, moja cera nie jest teraz w najwspanialszej tak jakby formie. Mam sporo niedoskonałości, jeszcze tak jakby nie przyzwyczaiłem się do nowej wody. Ja go dobrze wstrząsnę i zobaczymy, jak to wygląda. Jest taka plomba. Podkład naprawdę identycznie pachnie jak Double Wear. Znaczy jest to zapach bardzo alkoholowy. Tylko też troszeczkę niepraktyczny, bo on jest tak naprawdę strasznie gęsty. On nawet nie wylatuje. Więc nie wiem, jak ja go sobie wyciągnę. Na razie wezmę troszkę z wieczka tego, co mi tak naprawdę zostało. Kolor bardzo przyjemny, żółty. Nie mam pojęcia, czym go zacząć nakładać, ale jak wiecie, ostatnio bardzo często produkty nakładam pędzlem. I zobaczymy. Kolor myślę, że będzie dobry. Zobaczcie na to krycie. Ja sobie go w ten sposób nabiorę na pędzel. To jest jedyny minus tego podkładu, jak myślę. Jestem ciekaw, czy on w ogóle oksyduje, powiem wam szczerze. Ale zapach... Oj, zapach jest bardzo alkoholowy. Pod oczy go sobie na pewno nie nałożę, to jest pewne. Dajcie mi znać, czy w ogóle ktoś z was miał przyjemność przetestować ten podkład. Bo ja wiem, że Primark jest w Polsce. Ja jak mieszkałem w domu, to nie miałem przyjemności zakupów w Primarku, bo w mojej miejscowości nigdzie nie było. Ale wiem, że jest dostępny Primark w Polsce i te podkłady myślę, że też są dostępne. O Boże. To jest naprawdę mocne krycie. Mogłem wziąć troszkę bardziej neutralny ten kolor, bo jest strasznie żółty. Mam nadzieję, że jakoś tam to wyrównam w dalszej części makijażu.
Nie wiem, co sądzicie. Sam jeszcze nie wiem, co tak naprawdę sądzić, bo z jednej strony mi się podoba, a z drugiej to nie jest to wykończenie, do którego teraz jestem przyzwyczajony. Kiedyś, jak mnie ktoś oglądał od samego początku, to wie, że ja ubóstwiałem takie kryjące podkłady. I to było moje drugie życie. Czym bardziej kryjący podkład, tym lepiej. Ale czuć go na buzi. Bardzo go czuć na buzi. Nałożyłem ten podkład na buzię i powiem Wam, że mam trochę mieszane uczucia. Z jednej strony jestem zachwycony faktem, że on ma tak mocne krycie. Jest to krycie troszkę mocniejsze niż Double Wear, bo Double Wear, on jest bardzo długotrwały, ale to nie jest pełnokryjący podkład jak dla mnie. A tutaj mamy naprawdę niezłą machę. On ładnie wygładza, ale nie wiem, czy to nie jest przez fakt tego, że on jest taki zastygający. Zawsze tak jest, że produkty, które są matowe, dużo gładziej wyglądają na buzi niż te rozświetlające. W obecnej chwili dla mojej buzi to jest cudowna sprawa, takie wygładzenie przez mat. Tu jest nic niewidoczne, totalnie nic, a przecież ja miałem tutaj tyle niedoskonałości. Krycie na plus. Wygląd skóry też jest ok. Z bliska sobie zobaczę. Ciężko mi jest powiedzieć. Na tą chwilę wygląda to naprawdę ładnie. Kolor tak średnio dobrany, szczerze mówiąc. No ale jak nie było testerów, co ja miałem zrobić? Były tylko dla tych najciemniejszych kolorów, te jasne były niedostępne. To jest ósemka. Mogłem wziąć coś bardziej neutralnego, tak jak wspominałem. Albo jakiś kolor bardziej w róż i sobie mieszać. On już się troszkę zebrał w linii mimicznej. No ale spoko. Takie są uroki tych długotrwałych, kryjących podkładów. To sobie troszkę zbiorę w liniach uśmiechu, ale nie, jak go gąbką nakładam, to on troszkę się odrywa od tej skóry. O. Kurczę, nie wiem. Dajcie mi znać w ogóle, czy wy używaliście tego podkładu. Jestem naprawdę ciekawy. Ja sobie teraz nałożę odrobinę korektora pod oko. Beka w kolorze banana. O.
Ciągle się przyglądam i przyglądam. Zobaczcie, tu jakby mi coś odkleiło się od tej skóry. No jak doszedł korektor, to trochę ta buzia się wyrównała. Dodam sobie dla takiego bardzo fajny trik. Jak mamy trochę za ciemny podkład, możemy sobie użyć korektora delikatnie na środku brody i środku nosa, żeby ta centralna część buzi była rozświetlona i wtedy tak jakoś to wszystko ładnie się optycznie wyrównuje. Czas trochę przypudrować buzię i ja użyję paletki z Pixi i tego jasnego cienia pod oczami i takim wachlarzykiem, bo ja nie chcę obciążać tej buzi na zbytnio. Spoko. Spoko to wygląda. Nie jest to jakiś szczyt moich możliwości i to, jakie lubię podkłady, ale jak słyszycie, nie jestem wielce przekonany do tego produktu. Na tą chwilę. I moja ukochana miniaturka z Hourglass leci na całą buzię. Tym samym pędzlem dodamy troszkę życia tej skórze. Zobaczcie. Ten puder to jest życie. I naprawdę nie opłaca się kupować tej całej palety, bo my tego i tak nie zużyjemy. I ja tego używam już naprawdę sporo, a tu nie widać ani troszkę zużycia. Zobaczcie, jak ta skóra wygląda z tym pudrem. Bardzo ładnie wróciło takie życie. A też jest przyjemnie, bo ten puder ma taki delikatnie różowy kolor, więc zabrał mi tą żółć z buzi. Bo ten podkład naprawdę jest całkowicie żółty. Zaczyna mi się podobać. Wiecie co? Jest tak, że jakby preferencje makijażowe bardzo się zmieniają. Ja kiedyś byłbym zachwycony tym podkładem. I to jest naprawdę dobry podkład. On pięknie wygląda, pięknie kryje, ale teraz jakby to wszystko jest troszkę inne. Podkłady muszą być rozświetlające, muszą być takie skin like skin but better. Trochę w złym momencie oni wypuścili ten podkład. Przejdę teraz do bronzera i ja nie chcę jakoś mocno się konturować. Tylko tak odrobinę chcę zaznaczyć kość policzkową, żeby ta buzia nie była taka płaska. O.
Troszkę pokuszę się o czoło. I tak mam grzywkę, więc tam i tak nie nakładam jakoś dużo produktu. No i żuchwa. Double chin musi wjechać. I od razu ta buzia jest zdefiniowana i wygląda o wiele szczuplej i o wiele lepiej. Jeżeli chodzi o róż, to mam ochotę na taki zimniutki, ładny róż. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ło! I to tak sobie nie żałuję, znacie moje preferencje. Jezu, jaki ładny. Bardzo ładny ten róż. Troszkę na nosek. I wiecie co? Mam ochotę na rozświetlacz, również z... Gdzie ja kupiłem ten podkład? W Primarku. Dziura w mózgu. Nie wiem, czy on jest dostępny, czy nie. To jest Arctic Ice. Zobaczcie na to. Aż pod łuk brwiowy. Nawet na łuk brwiowy sobie nałożę. Podoba mi się to. I tak wygląda wstępnie skończona buzia. Nie wiem, co sądzicie. Ja na początku byłem sceptycznie nastawiony, bo nie było tego blasku, nie było tego glow od wewnątrz tej skóry i ona była taka pergaminowa. A teraz... What the fuck? Ślicznie to wygląda, naprawdę ślicznie. Nie mogę się na siebie napatrzeć, bo to jest 100% krycie, a jest ten blask. Nice. Wiem, co zrobimy. Zawołamy Sarę i powie szczerze, co myśli, jaki podkład testuje. Czy drogi, czy tani. Ja chowam ten produkt do szuflady i się okaże. Bo ja mam takie mieszane uczucia. Jestem 50-50. Zobaczymy, co ona powie. Sara! Możesz na chwilkę? Nagrywam film i testuję podkład.
No. Okej.
Powiesz mi tak szczerze, co o nim sądzisz? Czy to jest drogi produkt, tani produkt?
Okej.
Co sądzisz? Tak z bliska, jak wygląda? Co uważasz?
Nie jest najgorszy, ale nie jest to takie wykończenie, powiedzmy, jakie my używamy często, na przykład wychodząc gdziekolwiek.
No. Zmieniły się preferencje, co?
Jest to taki bardziej podkład, który, ja wiem, chyba z tych tańszych, co?
No.
Z tych tańszych.
Wiesz, co to jest?
No.
Bardzo głośno było ostatnio.
Tak, tak, no Double Wear.
Tak.
Ala Double Wear.
Ej, my robiliśmy, bo tak, my dużo razy podchodziliśmy do niego, a ja ostatnio byłem na zakupach i mówię, przetestuję go i zobaczę.
Primarkowy. No.
Powiem ci, pokażę ci później przy edycji, jak on wyglądał bez, bo nałożyłem ten Hourglass, żeby dodać takiego życia temu podkładowi.
No. Aha, no.
I stąd jest...
Ale bardzo się zagina, wiesz, wchodzi bardzo.
No, zobacz, czoło, patrz.
Bardzo wchodzi, no.
Czoło, po tej godzinie, gdzie tu siedzę przed lampami, nasze podkłady ulubione nigdy w życiu by się nie...
Nie, nasze my wracamy z imprezy i one są nadal tak samo.
I nic. No.
Po prostu jest inna formuła tych podkładów, które my lubimy.
No.
Ta formuła jest taka bardziej wysuszająca.
Dałaby się proof temu, czy nie? Ja tak jestem sceptycznie.
To znaczy myślę, że taki na co dzień, jak nie wiem, nie chcemy tracić drogich kosmetyków.
No bo Double Wear ile kosztuje tutaj?
No ponad 30 funtów, 32, 35, coś takiego.
No. A tu mamy za piątkę.
No.
Nawet na wyjście domieszać sobie do czegoś lekkiego. No dobra, ja powiem wam szczerze tak. Na tą chwilę jeszcze postaram się pochodzić chociaż z 5 godzin w tym produkcie i zrobimy podsumowanie. Jak to się nosiło, bo Double Wear jest niezniszczalny.
Nosi.
Double Wear jest niezniszczalny, on nie wygląda naturalnie, ale też jest niezniszczalny. Więc dzięki wam za...
Patrzę z bliska, bo z bliska jest troszkę, jest taki cupcake.
<laughs> Tak, <laughs> dobra.
<laughs> Ciasteczko.
Więc na tą chwilę wam bardzo pięknie dziękuję. Widzimy się pewnie wieczorem, jak dam radę go ponosić jak najdłużej. I dam wam znać. Do zobaczenia. Powiem tak. Ktoś, kto porównał ten podkład do Double Weara, powinien dostać w koczambo. Dawno nie byłem tak rozczarowany. Okej, jest to 5 funtów. Ale to, jakie to jest ciastko, jak on mi się pozbierał we wszystkich liniach mimicznych. Ja wiem, że dawno nie miałem botoksu, ale fuck! On mi pokazał te zmarszczki, o których naprawdę nie miałem pojęcia. I serio, jeżeli macie 5 funtów w zanadrzu, <sighs> na pewno nie na ten podkład. Nie, nie, nie i jeszcze raz nie. Czuję takie ściągnięcie na tej buzi i jedyna rzecz, o której marzę, to zrobić porządny demakijaż i jakąś maskę. On się pozbierał tutaj, ja nie wiem, czy zobaczycie. On jest tak zebrany w linii mimicznej tu i tu. No pod oczami korektor, więc on ładnie tu wygląda, ale to jak on wygląda na czole, to jest taki krater. Strasznie. I mam całe czerwone oczy, nie wiem, on jest bardzo naalkoholizowany.
Która jest godzina? Około 22. Więc byłem, no nie byłem jakoś długo, bo z 7 godzin w tym podkładzie, ale męczyłem się niemiłosiernie. Byłem trochę na dworzu, aż się brzydziłem siebie. Jeszcze raz jestem na nie. Chyba on wyląduje do kosza. Chociaż chciałem zrobić cały make-up Primarkiem, więc może go zostawię. Zobaczymy. Zobaczymy. Och, straciłem siły. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie.